Siema, jestem Fikusek, a w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić Huggy Wuggy Poppy Playtime w Roblox oczywiście. Dokładnie taki oto właśnie serwer. Jak sobie patrzę, dość fajnie wyglądające screenshoty, więc sobie zobaczymy co i jak. Poprzedni odcinek z właśnie Poppy Playtime, Huggy Wuggy i tak dalej był 2 tygodnie temu, zrobił 15 wyświetleń, to przez co właśnie nie za bardzo chciałem nagrywać więcej, lecz w sumie to ten odcinek miał 100 ileś, więc kurde, muszę chyba to nagrać. Choć nie wiem, jak to jeszcze będzie właśnie wyglądało, bo już chyba era na Huggy'ego Wuggy'ego się skończyła. Okej, ale nie wiem. Ogólnie tak, zresetuj po... Okej, pomiń etap. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Fajnego na końcu. Okej, to jest w ogóle... Tak sobie patrzę, że to jest kurde parkour <laughs> Huggy Wuggy, więc można sobie zagrać pierwszy raz. To my nie grałem jeszcze w takie coś. Tu mamy. To jest kurczę chyba ten checkpoint. Rozumiem. Okej, no parkurów chyba nie było, chociaż kiedyś w sumie nagrywałem odcinek z parkura. Rainbow Parkour, czy coś takiego nagrywałem. Spoko sobie. Popiego. Mogę? Mogę. Jednak nie. <laughs> Jak sami widzimy. Kurwa. Tak miało wyglądać. Ten się tam chce budować. Okej, no na telefonie takie etapy są dosyć ciężkie w sumie. Powiem, bo kiedyś grałem sobie na telefonie. Ta muza taka farmerska. Wiecie, co chodzi. Ogólnie dawno nie nagrywałem odcinków takich normalnych, a mój poprzedni odcinek z ligi pokazujący nowy event to taki średni był odcinek, szczerze mówiąc. Czy da się tam skoczyć tak stąd? Próba. Próba nieudana. Po prostu. Okej, to jest ciekawy etap. Tylko tak, no to miał być Poppy Playtime, a to jest parkour, ale trudno, nie? Żeby to zagrać. Yo! Jeszcze się udało to przejść. Dobra. Tego. Najbliżej... Yo, co ja robię? Najłatwiej to będzie koło krawędzi sobie skakać. Mi się wydaje. Okej, jakaś ścieżka jest prawdziwa. Okej. No właśnie. Dobra. <laughs> Chciałem zobaczyć, czy jakaś ścieżka jest prawdziwa. Pomiń etap, ale to jest pewnie za fałdolca. To jest jak parkour, no. Huggy Wuggy w roli głównej. To dokupić też tutaj.
Skoki czy coś. <clears throat> Ogólnie tak, akcja wygląda tak, że dzisiaj sobie nagrywam taki odcineczek. A właśnie później, czyli na jutro prawdopodobnie, dostaniecie odcineczek z jakiejś innej gierki. Właśnie chyba ze snami prawdopodobnie. Więc subuj, lajkuj, wieku, jakichś takich wydarzeń. Jakiś Sea of Thieves może pójdzie, coś. No, tak to wygląda. Ogólnie mówiłem też, że w tym tygodniu powinien być ten funny moment, więc właśnie może nie w tym tygodniu, ale w następnym obstawiam, że na 100% będzie. Także jak będziecie krócej czekać niż na odcinek ten, to był tydzień temu, bo na niego <laughs> czekaliście miesiąc w sumie, więc było akurat trochę dziwne. Bo nigdy nie miałem jeszcze takiej przerwy od miesiąców. Gdzie ten kręcił ma? Enter. To fajne. I tak, tam jest jakiś gigantyczny Huggy Wuggy, tylko że to jest takie zamglone wszystko, no. Nie patrzeć prawdopodobnie tych. Co teraz mam zrobić? No jeszcze nie było, więc git. Ciekawe, czy bym mógł tam na przykład doskoczyć. Pominąć sporo. Kurwa. Oła. Danuta. W ogóle Huggy'ego Wuggy'ego nie ma, no. To jest to. To jest parkour Huggy Wuggy. Nie wiem, skaczę w Huggy'ego Wuggy'ego. Taki będzie tytuł. Parkurów jest tylko jeden. Jestem ja. Okej. Poszło szybko. Kurde, szkoda, że się nie da tak, wiecie, przeskoczyć z jednego etapu na inny, to w sumie tam bym nie chciał przeskakiwać, bo już tam 180. Można dotknąć tego czarnego, czy co? Nie wiem. Oła. <clears throat> Czekajcie. Coś mi uderza.
A, to ściana mnie uderza prawdopodobnie. Nie wiem, czy to czarne, czy to brązowe. Też ta kamera jest jakaś. Nie no, tak jest gorzej. <laughs> Tak będzie fajnie. O, tutaj tak to idzie, no. Bo nie dość, że widzę swoją postać, to jeszcze jak skakać. Checkpoint. Ciekawe, czy to trzeba na ten środeczek skoczyć. Taka. Czemu mnie to odepchnęło? Tutaj nie można dotknąć boków. Ajajaj, na samym końcu uderzyliśmy głową. Ale że to stopą. Nie skoczyć, halo. Bo tutaj to ostatnie zróbmy normalnie, żeby się nie pierdzielić na samym końcu. Okej, rąby są proste. Wystarczy biec w sumie do przodu i skoczyć. Okej, co? No, że trzeba po czerwonym skakać po prostu. To nie jest nic wymagającego. Te parkury już tam pod koniec nie są w ogóle trudne. Okej, no. Właśnie się wypierdoliłem. Nie wiedziałem, jaki kolor jest odpowiednim kolorem. Dobra, nie wiem, na jakim jestem etapie. Jest trochę problem, ale już trochę sobie pobiegliśmy. I myślę, że można zakończyć w sumie w tym oto miejscu. Huggy'ego Wuggy'ego jak było, to nie ma. Ogólnie cały parkour jest zwykłym parkurem, tylko tam są jakieś trzy ludziki Huggy'ego i to było w sumie tyle, więc nic ciekawego. Jeżeli masz jakiś fajny serwer do zagrania w Roblox, to napisz w komentarzu, subuj, lajkuj i na razie.